Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim.
Witamy Was w tym pięknym otoczeniu. Jesteśmy w Bieszczadach i tutaj nagramy Wam haul zakupowy. I chyba mierzymy, ale jeszcze nie jesteśmy pewni, czy nam się chce, bo jest potwornie gorąco.
Chyba nie. Mi się nie chce, mierzymy z pewnością.
Chociaż kiedyś narzekaliśmy, że nigdy więcej hauli zakupowych i mierzymy w plenerze, ale koło domu może być.
No, tu jest jeszcze w miarę okej, bo jesteśmy w cieniu, a tak to jest dramat w słońcu.
I tak jest dramat.
No, czujemy się jak w saunie. To, co kupiliśmy, to, co tutaj widzicie, to już tak jeździ z nami dwa tygodnie. Bo Klaudia powiedziała, nie, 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 nie używajmy tego, to będzie dobre na haul zakupowy. No i tak jak kupiliśmy, tak nie, no część rzeczy użyliśmy, na przykład tak po raz, ale generalnie to nie.
Część zakupów to jest mój prezent urodzinowy, bo ja sobie po prostu taki prezent zażyczyłam. I nagrywamy to miesiąc po moich urodzinach, ale nieważne. Już w części rzeczy, tak jak Witek mówił, chodziliśmy. Burza!
No, już słyszałem przedtem.
Więc zacznę ja, bo więcej jest tych moich rzeczy. Ty masz mniej, prawda?
Chyba tak.
Nawet Pepco się tu załapało. Pierwsze co, ale to nie jest, to kupiłam sobie tak po prostu do pracy, czy żeby mieć na basen, nad wodę, gdziekolwiek.
Przydało się nad wodę.
No, na basen tutaj, to co mieliśmy rozłożone. Kapelusz w Tedim za piętnaście złotych. Jest super, bo jest właśnie taki przewiewny, fajny, naprawdę fajny. I nie szkoda mi jest go zniszczyć. Najwięcej e, kupiłam, w sumie chyba wszystko jest z Sinsaya i z H M-ki, tak jak tutaj patrzę. Moje rzeczy. Pierwsze co, poszliśmy do jednej H M-ki w nie pamiętam której galerii, mucha tutaj koło nas lata i mnie strasznie wkurza, weź ją zabij.
Nie tak sam. No, nie jestem w stanie jej zabić, bo tutaj muchy są szybkie, w Krakowie są wolne.
Pierwsze co, to jest taki super crop top. W ogóle były takie przeceny, zwłaszcza w H M C, były takie promocje, w Sinsaju nie, w Sinsaju w ogóle nie było, ale w H M C były mega i to coś, taki top, kosztował dokładnie jedenaście złotych. To jest rozmiar trzydzieści cztery i ja w tym chodzę bez stanika i super to wygląda, naprawdę super. Kolejna rzecz z H M-ki, ale już chyba to było w innej, w innej galerii, bo my objeździliśmy w ogóle kilka galerii. To jest coś, w czym po prostu tak dawno nie chodziłam. Tak dawno, tyle lat. Jest to krótka spódniczka, miniówka, sztruksowa i to jest moja chyba jedyna taka krótka spódniczka. Witek mnie namówił, bo ona kosztowała dwadzieścia cztery złote, więc stwierdziłam, że takie tanie to mogę wziąć, przetestować. I powiem Wam, że byliśmy U Witka mamy na obiedzie w niedzielę i byłam w tej spódniczce. I jeszcze do stołu, do obiadu to spoko się w tym siedziało, ale później przesiedliśmy się do salonu na kanapę i ja, ja zawsze siedzę jak chłop, taka rozkraczona i musiałam tak siedzieć ze złączonymi nogami, było tak niewygodnie, tak strasznie niewygodnie. Już wiem, że nadal nie lubię krótkich spódniczek.
Ja kupiłem swoje rzeczy nie ze względu na żadne moje urodziny ani nic, tylko po prostu tak jakoś samo wyszło z przypadku, bo okazało się, że w Galerii Bronowice otworzyli nowego Sinsaya.
Ale to nie było w Sinsaju buty.
No dobra, ale to potem. Ja mówię najpierw o ogólnie, jak to się zaczęło z moimi rzeczami.
Aha, aha, no dobra. No.
Bo to był totalny spontan. Poszliśmy do K F C, ale po drodze był Sinsay, nowy, w którym było dużo różnych rzeczy na promocjach. Tam zakupiliśmy kilka rzeczy.
Ale właśnie, co ciekawe, zazwyczaj w Sinsayach
Są tylko damskie rzeczy, nie?
tak, tak, tylko online były dla dzieci, do domu i męskie.
Tak, a tutaj akurat nie otworzyli taki jeden sklep, gdzie są rzeczy damskie, męskie, do domu i dla dzieci.
I wszystko to, co online. I to jest w Galerii Bronowice w Krakowie.
Tak. I stamtąd wzięliśmy kilka rzeczy dla mnie. Potem poszliśmy do K F C, potem się wracaliśmy jakoś i zahaczyliśmy jeszcze o, e, H M K, bo ja szukałem butów jeszcze, w sensie trampek zwykłych, bo zawsze mam co roku nowe kupowane. No i okazało się, że najtańsze były właśnie w H M C.
Nie w H M C.
E, Jezu, w House'ie. <laughs> Sorry. Tak samo się zaczyna na H. I w House'ie się okazało, że są najtańsze trampki i tam kupiłem, czekaj, to też są z House'a, nie?
Tak.
Tak. I tam kupiłem w sumie aż dwie pary trampek. Jedne klasyczne, a drugie takie dziwne, ale takie...
Oldschoolowe trochę, takie, takie, takie kiedyś chyba w takich chodzili, one mi się tak kojarzą.
Zacznijmy od tych oldschoolowych, takich dziwnych, zielonych, takich ładnych z pomarańczową podeszwą. I one ile kosztowały? Tanie były. Tak, bo tanie. A może nawet nie takie tanie.
Tanie, jak no takie tanie.
No to pięćdziesiąt złotych kosztowały, były wyjątkowe, przecenione z dziewięćdziesięciu. Bardzo fajne. Na początku nie byłem pewien, ale Klaudia powiedziała, nie weź, bo nawet ładnie wyglądasz. No i tutaj jeszcze klasyczne, one metki nie mają, ale ja pamiętam, że kosztowały dwadzieścia dziewięć złotych i mówię, że były najtańsze, bo nawet w Auchan były za czterdzieści pięć.
Muszę się zastanowić, poczekajcie. Aha, kupiłam w H M C, to znaczy w sumie Witek mi kupił jeszcze jedną rzecz, czyli taki czarny, krótki kombinezon, który jest mega przewiewny. On jest w rozmiarze trzydzieści sześć. W ogóle ja mam zawsze wszystko w rozmiarze trzydzieści cztery albo trzydzieści sześć, chyba że chcę coś takiego ogromnego, no to kupuję większe. I on jest chyba z wiskozy, ma mega przyjemny materiał. Naprawdę fajny i wiecie co, chyba nie pamiętam, ile on kosztował. Ile on kosztował? Był tani.
Tak, ale nie, może?
czterdzieści złotych? On chyba kosztował czterdzieści złotych, on był na przecenie. Nie, nie mam metki, bo już w nim chodziłam, więc Nie pamiętam. I później przeszliśmy do Sinsaya. I tam było mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy. I Sinsay i H M K to są chyba moje ulubione sieciówki, bo Bershka, kiedyś bardzo lubiłam Bershkę, ale teraz jest tam zbyt kolorowo i zbyt nastolatkowo, nie wiem jak to nazwać. A, a Sinsay się polepszył.
No, dawno nie byłem.
Są tam naprawdę fajne rzeczy. Ja chciałam bardzo taką spódnicę. To jest spódnica maxi z rozpierdkiem tutaj z jednej strony. Jest też z wiskozy i ona kosztowała czterdzieści złotych. Naprawdę mi się podoba. No idealna do, zobaczycie do jakich butów, ale też do martensów, do wszystkiego fajnie wygląda. Naprawdę, podoba mi się.
Na samym początku, jak polowaliśmy w Sinsaju na jakieś fajne, tanie rzeczy dla mnie, to od razu pomyśleliśmy sobie o bluzie, bo Klaudia cały czas mówi: Witek, tu nie masz bluzy, coś tam, coś tam. No i dobra, no to była bluza taka o, jasna, szara. Eee, za ile? Ona była bardzo tania. piętnaście złotych, tak.
piętnaście złotych.
No i <laughs> no fajna, ładna taka, ona jest rozmiar X L, taka trochę oversize'owa, ale na mnie była idealna, więc <laughs> ciekawe. Potem na Paragonie okazało się, że to jest damskie.
No ale nawet nie widać, że to jest damskie, możesz w tym chodzić.
Dobra, dobra. Nie no, pewnie będę chodził.
Jezu, jak mnie wkurza ta mucha.
No, mnie też. Kolejną rzeczą, którą kupiliśmy też w Sinsaju, dla mnie, e, to była ta kurtka czarna. E, taka mm, długa. Mierzyłem też płaszcze, bo wiecie, ja mam opcję na płaszcze, ale nic nam się nie podobało. To ma takie rozcięcie z tyłu. E, kurtka z kapturem i też była bardzo tania, bo przeceniona, kosztowała sześćdziesiąt złotych.
No.
A przedtem kosztowała sto dwadzieścia, czyli o połowę.
Mega tania i jest fajny materiał, taka idealna na jesień czy na wczesną wiosnę.
Tak, no, no taka właśnie jesienna. Yy, I no wzięliśmy ją tylko i wyłącznie ze względu na to, że ja nie mam kurtek, w sensie ja mam głównie płaszcze, a kurtki mam takie zimowe, zimowych.
Masz... Tak, masz dużo zimowych, bo masz mnóstwo zimowych kurtek.
No wiem właśnie, nie wiem po co.
Przerwało nam nagrywanie, bo się skończyło miejsce na tamtej karcie. I tak sobie myślę, że kurczę, chyba te muchy będzie bardziej słychać niż nas.
To jest masakra z tymi muchami tutaj. To jest jedyne, co mi przeszkadza.
No.
Muchy i komary wieczorem tutaj.
Yy, tak, tu jest właśnie piękne widoki, dookoła pustka, lasy, trawy, no ale właśnie komary, muchy, to wszystko. No i teraz pokazuję wam kolejną rzecz z Sinsaya. Teraz u mnie już jest tylko Sinsay. Sinsay? Nie wiem jak... Ja mówię Sinsay. Jest to taka sukieneczka, która tak mi się bardzo spodobała.
Też.
Yy, jest taka zwiewna, dziewczęca. Tylko mi się nie podobają te rękawki, bo mi poszerzają ramiona, które i tak nie mam jakichś takich wąskich ramion.
No ale, ale jest piękna, wygodna, zwiewna, tylko ten materiał jest taki trochę gruby. W sensie on nie jest jakiś taki mega cieniutki. I to jest rozmiar S i pamiętam, że ona kosztowała sześćdziesiąt złotych. Tak. A, i pamiętam, że to już był koniec mojego budżetu urodzinowego i za tą sukienkę sama sobie zapłaciłam. Tak, ale za resztę Witek już zapłacił. Kolejna sukienka, właśnie. Sukienka znowu. To ta sukienka bardzo spodobała się Witkowi. Ja mam taką podobną, ale ym, niebieski jeans. A to jest jeans czarny. Jest to taka, ja nie wiem jak to nazwać, coś w stylu ogrodniczki trochę, ale, ale to nie jest.
Coś tam. Sabriny.
No super jest. Z tyłu ma zamek, tutaj ma taki pasek, można sobie wiązać z tyłu, z boku, z przodu, jak kto woli. To jest rozmiar trzydzieści sześć i kosztowała sześćdziesiąt złotych. Także no niedrogo. I to, to nie była promocja żadna. Piękna jest, piękna.
Też mi się podoba.
Tamtej, którą mieliście już okazję widzieć na którymś z vlogów, to ona się tak podsuwała i było mi widać tyłek co jakiś czas, <laughs> zwłaszcza jak się schylałam.
A tu?
A ta taka nie jest, nie podciąga się tak jak mierzyłam.
Moja ostatnia rzecz garderobowa to jest kolejna bluza czarna i tym razem już z Auchan.
My uwielbiamy rzeczy z Auchan.
Nie, bardzo fajne są. No i tu mam czarną bluzę, już wiem, że męska i kosztowała dziewięć złotych.
W Auchan ciekawa jestem, czy dalej są takie przeceny, ale czasami są właśnie takie wieszaki z przecenami i koszule kosztują po dziesięć, piętnaście złotych, koszulki to już w ogóle jakieś grosze, bluza za dziewięć złotych, spodnie na przykład za dwadzieścia złotych, no mega przeceny, mega okazje.
Koszulki tak. No. Trampki czasem też są na przecenie.
Tak, ale rzadko, ale no, ale i tak rzadko.
Zwłaszcza damskie. No.
Ja jeszcze powiem o swoich rzeczach, ostatnie dwie rzeczy.
No dobrze.
Jest to taka y, czarna, po prostu basicowa, bawełniana sukienka na ramionczkach. Ona kosztowała dziesięć złotych. Jest to rozmiar S. I po prostu myślę, że będę chodzić w niej do tych plat... A, jeszcze mam platformę, zaraz to pokażę. Do platform, do, do klapek, do martensów. Najbardziej będzie mi się podobać do martensów, do tego jakaś jeansowa kurtka i zarąbisty outfit. I jeszcze kupiłam sobie taką, Witek mi kupił, taką braletkę, która kosztowała chyba dwadzieścia pięć złotych. Tak, dwadzieścia pięć złotych, to jest rozmiar M. Nie jestem fanką takich braletek z sieciówek, ale już nie miałam żadnego normalnego czarnego stanika, bo w tym mi jest niewygodnie, bo mnie trochę gniecie. No i stwierdziłam, dobra, kupię takie coś, chociaż wiem, że ten obwód będzie na mnie za duży. Jest okej na raz, ale tak naprawdę no to najlepiej kupować w jakichś porządniejszych sklepach sobie staniki, żeby obwód był dopasowany. A mi jest ciężko w ogóle znaleźć, bo ja mam obwód sześćdziesiąt pięć, no to, to, to rzadko się spotyka. Na przykład jak chciałam sobie kupić w Intimissimi, tak? W Intimissimi byłam.
Tak.
To tam nie ma takich obwodów, albo bardzo rzadko i jakieś brzydkie. Teraz na lato mam to, zresztą i tak teraz często chodzę bez stanika. I ostatnia, już naprawdę ostatnia rzecz. Zapomniałam o tym.
Z ubrań.
Co?
Ostatnia.
Zapomniałam o tym kompletnie, a to też kupiłam w H M C na przecenie. One są brudne, bo ja już w nich chodziłam. Takie platformy, sandały na rzepy, zapinane na rzepy. No i były przecenione na dwadzieścia pięć złotych, więc to była okazja życia.
I jak je zobaczyłem, to powiedziałem, że no z pewnością mojej mamie się spodobają, jak zobaczy Klaudię w nich.
No.
I się nie myliłem, bo moja mama powiedziała, a jakie masz fajne buty. <laughs>
<laughs> No. A Witkowi się na początku nie podobały strasznie.
Nie, ale nawet teraz fajnie, jak masz swoje stylowy do tego.
No, a najlepsze, że ja szukałam właśnie takich butów na Born to Be i na... Jak się nazywa ta chińska strona?
Nie wiem, Shein, Shein, Shein.
Na Shein. No tak właśnie, Shein też szukałam. I były, ale były właśnie droższe, bo były po siedemdziesiąt do stu złotych, a te były przecenione na dwadzieścia pięć. I tyle moj... A jeszcze pokażę wam tylko to. To moja mama mi kupiła takie gacie, bo ona wie, że ja lubię takie luźne kuloty. I są super. <laughs> Fajne są, takie zwiewne.
I teraz jeszcze rzeczy z Pepco. Też są z Auchan. Najpewniej będzie Auchan.
Takie pierdółki.
Klaudia strasznie zapragnęła mieć dwie takie małe doniczki za pięćdziesiąt groszy plastikowe, ładniejsze na jakieś roślinki, takie mini, które wsadzi.
Bo będę robić swoje kolejne mini roślinki.
No i oczywiście żyjemy w takich czasach, w których bez maseczek się nie da, więc kupujemy od czasu do czasu nowe maseczki właśnie w Auchan, bo są za pięćdziesiąt groszy płócienne.
I e, mój patent. Wiem, pewnie nie każdy będzie zwolennikiem robienia czegoś takiego, ale maseczki mają w środku często taką niefajną warstwę. Ona jest nieprzyjemna po którymś użyciu i po którymś wypraniu. O, taka warstwa. I co ja robię? To ja wycinam tą warstwę po prostu. I wtedy się miło i przyjemnie nosi te maseczki, bo szczerze, no to co, one i tak gówno dają. Więc chociaż wolę, żeby mi było wygodnie.
I teraz rzeczy z Pepco to są marzenia Klaudii, zwłaszcza to. E, nie wiem, jak to nazwać.
Tak.
E, jak to nazwiesz?
Bo za każdym razem, taka łopatka, nie wiem, do mieszania. Za każdym razem, jak byliśmy w tym Pepco, to Witek, ja się pytam Witka, mamy takie coś w domu? On mówi, no mamy! I w końcu zakodowałam sobie w tym łebku moim, że nie mamy czegoś takiego i sobie kupiłam.
Tak, i wydałeś pięć złotych.
Trzy.
Trzy, jeszcze lepiej. Uuu.
No.
No i kupiliśmy jeszcze taką foremkę różową za dwanaście złotych.
No. Były przeceny w Pepco i niby było tam minus siedemdziesiąt procent, że takie wow przeceny, a tak naprawdę tam był tylko jeden regał z przecenami.
Wcale nie.
I tyle?
Tyle.
O, fajnie.
To nic już nie mamy więcej.
Mamy nadzieję, że ten haul wam się podobał. Był Witek w sumie mało sobie kupił, ale ja miałam urodziny, dlatego miałam więcej tych rzeczy.
Nie, nawet. Czy ja wiem, jak dla mnie to nawet dużo.
No.
Dobra, no i tyle.
Witek nigdy nie chce sobie nic kupować, ja mu każę.
Jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie... Kropnęło na mnie.
O, bo takie chmury.
Ale z czego, jak nie ma chmur?
No, za tobą są.
Oho. Dobra, jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę
Tam. Kliknąć czerwony przycisk subskrybuj.
i dzwoneczek, żeby przychodziły wam powiadomienia. Będzie nam miło też, jak też zostawicie komentarze i możecie wchodzić na nasze Instagramy.
Tak, i tam też możecie zostawiać łapki w ogóle. I to jest właśnie pogoda w Bieszczadach. Eee, cały czas... O, na mnie też kropnęło. Cały czas było słońce, gorąco, upały i tak dalej.
Kurde.
I nagle potem przyszły deszcze i teraz cały czas chce padać.
Ale nie, no nie mów, bo miało, no tak, ale przez, jesteśmy tu dwa tygodnie i przez dwa tygodnie pogoda pokazywała, że codziennie ma padać.
Wczoraj padało. Lało. No. Tak, no i cały dzień się myliła.
A padało raz.
No tak, tak, nie, ja, ale ja mówię właśnie o tym, że to jest tak, że masz cały czas słońce, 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 potem raz przyjdzie deszcz i potem cały czas chce padać.
No. No.
No, i dzisiaj też chce padać chyba.